Tomaszu, a dbasz o oczy w jakiś sposób? Starasz się codziennie wklepywać sobie coś tam pod oczy?
Nie no, yy, znaczy bez przesady, natomiast tak, znaczy no stosuję jakby yy, krem pod serum i krem pod oczy i krem do twarzy co rano.
Mhm.
Wieczorem pod oczy niczego nie stosuję, tylko krem do twarzy.
Okej, ale laserowa korekcja wzroku powiedziałeś nie, natomiast wybierasz się, zdaje się,
Na korektę powiek.
tak.
Yy, tak, a myślałem, że o okularach będę mówić, a to o mojej korekcie powiek.
Też.
Tak, rzeczywiście, no jak widzicie, moi drodzy, mam tą powiekę dosyć luźną.
Mhm.
No i ona mi to w widzeniu mi to nie zaburza, natomiast zaburza mi
Mhm.
Estetyka.
estetykę. W związku z tym pójdę do takiej pani doktor, która bardzo sprawnie mi wytnie tę powiekę, opadającą lekko, skoryguje również dół i wtedy będę miał y, świeże młode oczko, które i tak będę chował za okularem, bo lubię.
Opadającą, tak. Tak, no opadająca powieka, jeżeli chodzi o mężczyznę, to może nie jest aż tak dużym problemem,
Tym bardziej, że mamy y,
Opowiedz nam właśnie,
ale
właśnie,
jakie modne okulary.
tak.
to są okulary y, poza jednymi konfekcyjnymi tymi. To taki pan Tom Ford je zrobił i mhm. wszyscy bardzo lubią mieć takie okulary. Ja ich, ja je kupiłem ze snobizmu, no praktycznie ich nie noszę. Reszta okularów to są małe, małe, maleńkie europejskie manufaktury, gdzie każde okulary są robione ręcznie. To są okulary, które robią dwie panie, które w tej chwili mają po osiemdziesiąt lat. Elton John, nie, to nie te kocha Elton John.
Mhm.
Elton John kocha te.
Powiedz mi, a ile tak średnio kosztują takie okulary? O te, które trzymasz teraz w ręku?
Yy, ceny okularów są różne, znaczy yy, potrafią kosztować okulary nawet powyżej tysiąca euro oprawki.
No. No to na pewno tak.
Natomiast to nie są aż tak drogie oprawki. Myślę, że w granicach tak od tysiąca do pięciu tysięcy, no to są okulary, mniej więcej.
Czyli dobieramy okulary duże, rozumiem, że moje są za małe.
Czy obieramy y, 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 do portfela tak
Rob...
Do, nie, a
naprawdę?
Znaczy tak,
<laughs>
nie, nie, mówimy, nie mówimy o pieniądzach, mówimy o wielkości.
przede wszystkim, znaczy tak, yy, mówimy, yy, znaczy jeżeli chodzi o portfel, o, o portfel, to jest tak, że okulary tak jak zegarki, tak jak cudowne obuwie, no jeżeli możemy sobie na to pozwolić, to jest to rodzaj biżuterii, jest to jakby kawałek naszej twarzy, bo trudno jest do każdego stroju zmieniać okulary, w związku z tym jakby też przyzwyczajamy się do tego, jak to siedzi na nosie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Dlatego też mówię, że ja zmieniam raz w sezonie okulary, a nie, że do każdego ubrania dobieram sobie inne okulary, bo to jest bez sensu, bo człowiek się jednak przyzwyczaja do siebie.
Tak, a teraz będzie chwila prawdy.
Gdzieś tam.
Czy Grzegorz ma dobrze dobrane okulary?
Chwila.
Ja mam odpowiedzieć na to
Tak, no
Tak,
pytanie.
niestety.
oczywiście.
Wiesz co, ja myślę, że nie, nie jest źle, nie jest źle, a czy na przykład większe okulary mogły, ponieważ teraz rzeczywiście jest czas dużych okularów, mogłyby jakby z czterdziestolatka zrobić
Nie jest źle. Nie jest źle.
Czyli co, może trochę takie jakby ubrał, tak?
trzydziestopięciolatka. No i jakby jeszcze...
Ja dla wytłumaczenia, ja w nich
Tak?
A,
O, to trochę
pracuję pod mikroskopem, więc
a zobaczmy, a
większe by były.
niestety nie mogę mieć większych.
zobaczmy, a
A
Chodź,
załóż te na
załóż,
zobaczymy, jak
chwilę.
zobaczymy.
wyglądam w mniej większych. Te położę tutaj.
Proszę cię bardzo.
O!
No i tak się okularów nie zakłada.
O!
To...
O, widzisz.
O, dwoma rękami.
O nie, nie, w tych jest gorzej, w tych jest gorzej, w tych jest gorzej.
Widzisz, dbałem. W tych jest gorzej. Gorzej.
No dobra, czy ty coś jeszcze widzisz?
Wiesz co, ale ja myślę, że... A zobaczmy te.
Na Eltona Johna, pokaż. Ja na Eltona Johna z przyjemnością.
To nieco są. Te mają takie wkleja...
Tak, tak.
O, i ja
O!
No to przymierzaj sobie,
uważam, że w tych jest super.
Monika,
W tych
przymierzaj, a my się
widziałaś?
jest bardzo fajnie, prawda?
żegnamy i zapraszamy Państwa na kolejny program
To ja je zostawiam
Nieprawda, ja się nie
A
sobie w tej
zgadzam.
Bez
mnie się w tych bardzo
sytuacji.
Recepty. Nie będzie o oczach, będzie o
podoba.
Dziękuję ci bardzo.
innych ciekawych rzeczach, także proszę nas oglądać. Niedziela, godzina trzynasta. Czekamy na Państwa.
Nowy termin.
Dziękujemy.
Zapraszamy, dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.